Za dwa tygodnie.
Tu Piotr, nie mogę odebrać, zostaw wiadomości. Tu Piotr, nie mogę odebrać, zostaw wiadomości. Tu Piotr, nie mogę odebrać, zostaw wiadomości.
Rocznie w Polsce ponad czternaście tysięcy mężczyzn umiera na raka płuca, którego główną przyczyną jest palenie.
Tu Piotr, nie mogę odebrać, zostaw wiadomości.
Zgaś papierosa, nie życie.
Odkryj Derkos. Od Vichy. Eliminuje do stu procent widocznego łupieżu już po pierwszym myciu. Derkos. Marka dermokosmetyczna. Najczęściej polecana przez dermatologów w Polsce przeciw łupieżowi.
W autobusie na skuter. Zainspiruj się do zmian i weź pożyczkę do dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych w banku P K O S A, tym z żubrem. Szybko i wygodnie, online lub w placówce. R R S O dziesięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Bank P K O S A.
Wyraź swoje piękno z Douglas w Singles Day. Z tej okazji odbierz rabat dwadzieścia pięć procent na top produkty. Szczegóły w perfumeriach i na douglas kropka p l.
Królowy Most mógł kiedyś stać się oddzielnym księstwem.
Jak to? Proszę uruchomić wyobraźnię.
Czołem, policjanty! Stało się. Ogłosiliśmy światu naszą proklamację niepodległości.
Wystarczy wziąć sprawy w swoje ręce.
Tak nam dopomóż Bóg, panie satanas.
To my już w Polsce nie będzie?
Ano nie.
Kiedy kredyt na upatrzoną okazję możesz wziąć tu i teraz, a zacząć spłacać dużo później. R R S O jedenaście i cztery dziesiąte procent. Weź kredyt gotówkowy. Pierwsza rata nawet za trzy miesiące. Velobank. Sprawdź, jak to jest.
Zbliżają się święta. Czas pierwszych życzeń i magii, która je spełnia. Znajdź wymarzone zabawki wybranych marek w promocji dwa plus jeden za grosz. Carrefour. Wszyscy zasługujemy na to, co najlepsze, w najlepszej cenie.
Uratował mnie. Dawniej, kiedy dzieci musiały brać antybiotyk, który im nie smakował, to było istne piekło. Oczywiście dawałem też probiotyk. Teraz w naszej apteczce zadomowił się Acidolac Junior, który wspomaga też prawidłowe funkcjonowanie układu odpornościowego. Acidolac Junior. Smaczne misio tabletki dla dzieci.
Afryka jest piękna, utkwiła w moim umyśle i ciele, mówi jedna z Polek, która po deportacji do sowieckich łagrów w czasie drugiej wojny światowej trafiła do Afryki. W sumie dwadzieścia tysięcy polskich kobiet i dzieci zamieszkało w obozach dla uchodźców w sześciu afrykańskich krajach.
Well, if I meet anybody from Africa, I feel like eighteen. You know, because you, your memory takes you back.
Film Jonathana Kołodzieja Duranda Pamięć jest naszą ojczyzną.
Uh, you know, the, the sort of the golden liberty, the, the Złota Wolność, and, you know, the history of uh, Rzeczpospolita, and all of these aspects of Polish history that were inside of my grandmother's life, in her, they, they were part of her experience, but they weren't things that she necessarily taught me.
Zacząłem czytać więcej o historii, odkrywać te wszystkie niezwykłe aspekty polskiej przeszłości, o których nie miałem pojęcia. Na przykład Złota Wolność w historii Rzeczpospolitej i tym podobnie. Wszystkie te karty z historii Polski były elementem życia mojej babci, należały do jej doświadczenia, ale ona sama mi ich nie przekazywała.
So that was, I think, uh, you know, the, the lives that they had were so incredible, but it led me to become more curious about uh, who I was as a Pole, really.
Poznawałem niezwykłe życie kolejnych osób, a dodatkowo budziła się we mnie ciekawość tego, kim jestem ja sam, jako Polak.
So are you Polish?
Yes, we are Polish. Yeah. Pure Polish. Our Yeah. parents are from Lublin.
The camera stuttered and broke down, and this was all I had left. The camera saw what I didn't back then, that I came from a family whose history only existed in fragments of photographs, fragments of documents, and fragments of memory.
W poniedziałek o dwudziestej pierwszej czterdzieści w T V P Polonia.
Niepodlegli od rana świętujemy niepodległość. Przeważnie radośnie. Choć Jarosław Kaczyński nawołuje do sprzeciwu wobec władzy, cytuję, okupacyjnej. Co na to demokratycznie wybrana jej reprezentantka? W pytaniu dnia o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć marszałek Senatu Małgorzata Kidawa-Błońska, prawnuczka prezydenta Wojciechowskiego i premiera Grabskiego. Zapraszam, Justyna Dobrosz-Oracz, a już teraz o dziewiętnastej trzydzieści Joanna Dunikowska-Paź.
jedenastego listopada, radosny dzień dla wszystkich Polaków. Święto Niepodległości, co nas dziś łączy, a co dzieli? Trudne początki drugiej R P, jak sklejano Polskę po rozbiorach. Joanna Dunikowska-Paź, dobry wieczór. Zaczynamy dziewiętnastą trzydzieści. Dziś Narodowe Święto Niepodległości. Centralne obchody przed grobem nieznanego żołnierza w Warszawie rozpoczęły się w samo południe od uroczystej odprawy wart.